Gdyby Serhij S. rzeczywiście podpalił fabrykę farb we Wrocławiu, konsekwencje mogłyby być przerażające. Na szczęście służby zadziałały tak szybko, że zatrzymano go, zanim cokolwiek zrobił. Co ciekawe, za taki sabotaż Rosja nie musi płacić setek ani nawet dziesiątek tysięcy dolarów. Serhijowi S. wystarczyły 4000. O początku jego procesu Dominika Ziółkowska.
Не, не признаю.
Nie przyznaje się pan.
Twierdzi, że nie zamierzał niczego podpalać. Chciał jedynie dobrze zarobić. Chciał jedynie dobrze zarobić. Serhij S., Ukrainiec oskarżony o działanie na rzecz rosyjskich służb, stanął przed sądem.
W postaci działania na rzecz obcego wywiadu.
Za podpalenie tej fabryki we Wrocławiu miał zarobić 4000 dolarów, ale wpadł.
Нет, я уже все объяснил, так что.
Przed wrocławskim sądem nie składał wyjaśnień. Odczytano te z postępowania.
Nie rozumiem, dlaczego jestem zatrzymany. Nie planowałem przestępczych działań.
Informacje polskich służb są jednak inne. Został zwerbowany przez rosyjskiego funkcjonariusza. Kupił podpałkę, robił zdjęcia różnym obiektom i wysyłał do Rosjanina jako dokumentację swoich działań.
Był przeciwnikiem obecnie funkcjonującej władzy na Ukrainie.
Przykład przejazd pociągów, skończywszy na aktach podpalenia.
Także ten ostatni ogromny pożar w Gdańsku jest pod lupą polskich służb. Werbowani przez Rosjan dywersanci mogą być odpowiedzialni też za inne pożary w minionych miesiącach. Cel: wywołanie braku zaufania do własnego państwa i testowanie sprawności służb. Służby ze względów bezpieczeństwa nie informują o wszystkich pożarach. Służby ze względów bezpieczeństwa nie informują o wszystkich pożarach, których przyczyny badają pod kątem dywersji.
Szczególnym rygorem.
Przykład z Wrocławia dobitnie to pokazuje. W tej sprawie udało się udaremnić podpalenie.
Wnoszę o uniewinnienie.
Co nie znaczy, że mężczyzna uniknie odpowiedzialności. Wyrok jeszcze w tym miesiącu.